If I were to ask you tonight, why, why did Jesus come into the world?
Gdybym dzisiaj zapytał Cię, w jakim celu Jezus Chrystus przyszedł na ten świat, jaka byłaby Twoja odpowiedź?
What would you say? I, I think some would say, well, he came into the world to save sinners, of whom I am chief.
Myślę, że większość z nas powiedziałaby, że przyszedł po to na świat, aby zbawić grzeszników, z których ja jestem największym w odniesieniu do Pawła.
Well, there's nothing wrong with that. You know,
Nie jest to złą odpowiedzią, jakkolwiek głównym celem Jezusa Chrystusa, kiedy przyszedł na ten świat, nie było to, aby zbawić nas od piekła.
the primary purpose of Jesus to come into the world was to save us from hell. That's a fringe benefit, as amazing as it is.
Jest to niesamowita korzyść, równie zdumiewająca dla nas.
Why did he come into the world? Well, let's get it from him himself.
Lecz zastanówmy się, dlaczego przyszedł na ten świat.
John seventeen, okay, verse three.
I najlepiej będzie, jak przeczytamy o tym, co sam o tym mówi.
As thou hast given him power over all flesh, that he should give eternal life to as many as thou hast given him.
Ewangelia Jana, siedemnasty rozdział, werset drugi. I aby mocą władzy udzielonej mu przez Ciebie nad każdym człowiekiem dał życie wieczne wszystkim tym, których mu dałeś.
And this is life eternal, that they may know thee, the only true God. And the only purpose that you and I exist is that we may know God.
A to jest życie wieczne, aby znali Ciebie, jedynego prawdziwego Boga oraz tego, którego posłałeś, Jezusa Chrystusa.
You see, we, we've stayed at the perimeter of all this stuff. We're here to be forgiven.
Jedynym celem, dla którego ja i Ty istniejemy, to to, abyśmy poznali Boga.
We're here to have assurance. We're here for this, that, and the other. But the Word of God here says that we may know thee, the only true God.
Aktualnie dzisiaj inaczej się do tego podchodzi, gdzie na szczycie piramidy myślimy, że głównym celem jest przebaczenie, bądź też przeświadczenie zbawienia, bądź innych kwestii.
I don't believe that five people out of every hundred who profess the name of Jesus know God.
Ale Słowo Boże jasno, klarownie mówi o tym, że naszym celem jest to, abyśmy poznali jedynego prawdziwego Boga.
They know the Word of God. They don't know the God of the Word. John twelve and verse twenty-four.
Wierzę w to, że pięć procent osób, którym mówi o tym, że wierzą w Boga, tak naprawdę Go zna.
Verily, verily, I say unto you, except a corn of wheat fall into the ground and die, it abideth alone.
Być może znają Słowo Boże, ale nie znają Boga z Biblii, o którym czytają.
But if it die, it bringeth forth much fruit. You know that little word except is very, very interesting.
Przejdźmy do Ewangelii Jana dwanaście dwadzieścia cztery. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, stanie tylko samo, a jeżeli obumrze, przynosi plon obfity.
It's a favorite word, except John. You know, he uses it no less than thirteen times in his version of the gospel. Except a man be born again, except he eat of his flesh and drink of his blood, except he see his hand and his feet.
Powiem wam, że to słowo jeżeli jest bardzo interesujące.
It's except, except all the way through.
Ewangelista Jan w swojej Ewangelii użył go ponad trzynaście razy. Na przykładu, jeżeli nie narodzicie się na nowo, jeżeli nie będziecie jedli tego ciała i pili tej krwi.
Chapter twelve and verse one. The next the sixth day before the Passover, he came to Bethany where Lazarus, which had been dead, and he was there, he raised from the dead.
Słowo jeżeli, generujące warunek, przewija się przez całą Ewangelię. Ewangelia Jana, rozdział dwunasty, werset pierwszy. Na sześć dni przed Paschą Jezus przybył do Betanii, gdzie mieszkał Łazarz, którego Jezus wskrzesił z martwych.
Verse ten says, the chief priests consulted that they might put Lazarus to death. Why?
Zaś w wersecie dziesiątym arcykapłani zatem postanowili stracić również Łazarza.
Dear Lord, to make all the nation be excited. You know, cynical life will be a target for everyone to shoot at.
Dlaczego mieli taki zamiar? Pomyślcie o tym, że cały naród byłby tym zachwycony.
They won't bother while you're dead, but as soon as you really get redeemed, filled with the Spirit of God, walking in purity, even the pastors will see.
Kiedy Bóg tchnie w ciebie prawdziwe życie, wówczas staniesz się celem dla wszystkich religijnych snajperów, ponieważ nie chcą, aby życie konfrontowało ich śmierć.
No such thing as being a Christian in a world like this without receiving opposition, criticism, bitterness, obstructions, misunderstanding, misrepresentation.
W momencie, kiedy stajesz się prawdziwie odkupiony i napełniony Duchem Świętym, kiedy chodzisz z Bogiem w czystości, to uwierz mi, że nawet twój pastor zacznie w ciebie strzelać.
It's a package deal.
Nie ma możliwości, aby być w świecie prawdziwym chrześcijaninem, nie mając przy tym opozycjonistów, krytyki, złośliwości, wiecznych zarzutów, braku zrozumienia, porzucenia.
It's not a job this, is it? And this is angering the Jews every time Jesus goes down the street. Either they see Jesus, who is the Lord of life, or they see Lazarus, whom Jesus raised from the dead.
To są warunki prawdziwego życia. Nie jest to miejsce dla beks. To właśnie wnerwiało wszystkich Żydów za każdym razem, kiedy Jezus przechadzał się po Izraelu.
They're blazing mad about it. It's a reflection on their religion. They had formalities, they had rituals, they had organizations, they had But they did not have life.
W jednej sytuacji, kiedy widzieli samego Jezusa, który jest Panem życia, Czy też kiedy widzieli Łazarza, którego Jezus wzbudził z martwych, to bardzo frustrowało ich religię.
And Jesus served that they might have life.
Kiedy to życie rzuciło światło na ich religijność, przestrzegali wszystkich formalnych praw, rytuałów, dbali o organizację, mieli system oczyszczania się, ale nie mieli życia.
Verse twenty-three, Jesus answered them, saying, The hour is come that the Son of Man should be glorified. Verily, verily, I say unto you, except a corn of wheat fall into the ground and die, it abideth alone.
A sam Jezus objawia się jako życie.
But if it die, it bringeth forth much fruit.
Przejdźmy do dwudziestego trzeciego wersetu. A Jezus dał im taką odpowiedź.
He that loveth his life shall lose it.
Nadeszła godzina, aby został uwielbiony Syn Człowieczy.
He that hateth his life for my sake shall find it.
Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, zostanie tylko samo, a jeżeli obumrze, przynosi plon obfity.
If any man serve me, let him follow me. You see, here's the whole essence of the Christian life. You know what those people out there in the world are doing?
Ten, kto miłuje swoje życie, traci je, a kto nienawidzi swojego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne.
They're just crazy tonight. They want to live. They want to live.
A kto by chciał mi służyć, niech idzie za mną.
And they're dying to live.
Można by rzec, że to jest skrót kwintesencji chrześcijańskiego życia.
That's the Christian living to die. Makes all the difference in the world.
Popatrzcie na tych wszystkich ludzi ze świata na dzisiejszy wieczór. Chcą zaznać szaleństw, zabawy, radości.
You know, one grain of wheat falls into the ground to die.
Chcą żyć pełnią życia.
The first thing is separation.
Umierają, by żyć.
You have the wheat like that.
Zaś sensem chrześcijanina jest to, aby żyć, by umierać.
You take one of those little, what do you call them, seeds off it, or grain.
I robi to wielką różnicę na świecie. Pomyśl sobie, rzucasz jedno ziarno pszenicy, aby wpadło na glebę i obumarło.
The first thing is separation. You know, when I, when I hear people say, I want to be like Jesus, I very doubt, I doubt it very much.
Wyobraź sobie, pierwszym etapem jest separacja. Biorąc całego kłosa, najpierw oddziela się wszystkie ziarenka od siebie.
You want to be torn away from your family?
Wiecie, kiedy słyszę ludzi, którzy mówią, że chcą być jak Jezus, wówczas pojawia się wiele wątpliwości we mnie.
Jesus had to leave his father's glory. Can you imagine as the Lord said, he left his father's throne above to flee to infinite grace, emptied himself of all but love and bled for Adam's helpless race.
Czy chcesz być całkowicie odrzucony od swojej rodziny? Jezus musiał opuścić chwałę swojego Ojca. Pisarz Isaac Watson napisał, że opuścił tron Ojca, oddzielając się od wiecznej łaski, wyzbył się wszystkiego poza miłością i wykrwawił się za bezsilną Adamową rasę.
Right from the beginning, there was separation. You know, lots of people are all right. They go to Bible school or they go to church. But once they get out of that atmosphere, they go down like that.
A więc od samego początku Jezusowi towarzyszyło oddzielenie.
Because they have no inward relationship with the Lord Jesus Christ.
Wiele osób w naszym kraju kończy szkoły biblijne, potem zaczyna służyć w kościele, potem upadają w atmosferze śmierci, ponieważ nie mają żadnej relacji z Jezusem Chrystusem.
They haven't learned to worship him in spirit and in truth. The first thing is separation from the main song.
Nie nauczyli się wpierw uwielbiać Go w duchu i w prawdzie.
And next thing you have to bury it.
Pierwszym kierunkiem jest to, aby całkowicie oddzielić się od głównego nurtu.
That's part we don't like. Again, it's helpless, can't fly away, can't do anything but do whatever the master wants to do with it.
Kolejnym, tak jak ziarno, należy pogrzebać siebie samego. I to jest ten proces, którego nikt z nas nie lubi. Pomyślcie sobie, że ziarno jest całkowicie zależne od swojego siewcy, którego wolą jest to, aby zostało zakopane w ciemnej, zimnej i brudnej ziemi, oddzieleniu na samotność.
He puts it in the ground, hard, dirty ground, separate, lonely. Now that's the thing, that's the biggest test for most people, being alone. You never get anywhere unless you get to be alone. It's hard.
Jest to jeden z największych testów każdego człowieka, czy potrafi być samotnym.
Meanwhile, preachers all getting vacation, they need to stay, get alone with God.
Paradoksem życia jest to, że chcąc gdzieś dotrzec, podróżując, przez jakiś czas jesteś samotny.
Stay there.
Wielu naszych kaznodziejów czeka tylko na wakacje, zamiast poświęcić ten czas na oddzielenie się dla Pana, udanie się do komory i zostanie tam z Bogiem.
That's the cost, being alone. Pushed into the corner. God. So all this forty years at the backside of that, he could never have made it from the royal palace with all its luxury, eating, drinking, dressing.
Zostań tam. Taki jest właśnie cel, aby zostać osamotnionym i oddzielonym, nawet kiedy jest ciemno i chłodno. Pomyśl o Mojżeszu, który przez czterdzieści lat błąkał się po pustyni.
He could have never made it from there through the wilderness. Got out to cool and down for forty years at the backside of the desert.
Nie dokonałby nic, gdyby został te czterdzieści lat w Pałacu Królewskim, w przepychu oraz bogactwie, zajmując się ucztami, pijaństwem, modą.
And again, we shrink from loneliness. The Lord Jesus himself.
Nie doszedłby do miejsca, jeśli pierw nie trafiłby na oddzielenie do pustyni.
You've got to lose everything you have to gain everything he has.
Bóg musiał utemperować go przez czterdzieści lat w oddzieleniu na pustyni.
Jesus left everything. You know, every great man that God used has had to walk alone,
Jednak ludzie wzbraniają się od samotności. Musisz stracić wszystko, co masz, aby zyskać wszystko, co On ma.
except the corn of wheat fall into the ground and die.
Jezus zostawił wszystko. Czy wiesz, że każdy wielki mąż Boży, którego używał Bóg, musiał najpierw chodzić w samotności?
It's a lonely business. Why are you fasting? They're feasting. Why are you lonely when they're in company?
Jeżeli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, zostanie tylko samo.
Why are you listening to God? They're listening to all the popular preaching of the day.
To kwestia samotności.
But God's making you.
Dlaczego pościsz, kiedy inni ucztują?
He's not making them, he's making you.
Dlaczego jesteś sam, kiedy wszyscy bawią się w towarzystwie?
They have to hear God's voice and obey him. My sheep hear my voice.
Dlaczego ty słuchasz Boga Jedni słuchają wszystkich popularnych kaznodziejów tych czasów, ale Bóg pracuje nad tobą, nie pracuje nad nimi.
And God won't say the same to you that he says to me, maybe, except to be obedient and to be pure.
On kreuje ciebie, a nie ich.
You see, this thing is kind of torture all the way through.
Chrześcijanie muszą słyszeć głos Boga i być Mu posłuszni. Tak jak napisano, moje owce znają mój głos.
First of all, you have to hear with all the sixty, what does it say?
I może Bóg chce ci przekazać to, co mi przekazuje.
You put one in the ground, you may get thirty-fold, sixty-fold, or a hundred-fold.
Może Bóg nie chce przekazywać tego, może Bóg dla ciebie ma zupełnie inny przekaz, z wyjątkiem posłuszeństwa oraz oczyszczenia.
Nobody on God's world knows what's in that matter comes to the altar.
Sami możecie stwierdzić, że są to pewnego rodzaju tortury, trudne okoliczności.
But I have to let go of everything. What's strings attached? I'm not coming along so I might be a great soul winner.
Jednak zobaczcie, gdy owe ziarno wyda plon, jest ono trzydziestokrotny, sześćdziesięciokrotny bądź też stukrotny.
The first thing God requires of you is not that you're a missionary, not that you're a soul winner.
Nikt tak naprawdę na świecie, poza Bogiem, nie wie, z jakimi intencjami przychodzi człowiek, który klęka przed ołtarzem Pana.
The first thing he requires of you is you love the Lord your God with all your heart, which means you root out every other distraction.
Jednak ja muszę zostawić wszystko.
Forget it.
Nie mogę mieć żadnych zobowiązań.
I had a man came to a church I pastored.
Nie chodzi o to, abym był wielkim zdobywcą dusz, wielkim ewangelistą.
He was a brilliant man in the British Navy.
Bóg nie wymaga od ciebie, abyś przede wszystkim był wielkim misjonarzem i zdobywał wiele dusz dla Pana.
And you know how he lost his blessing, lost his anointing? Stamp collection.
Lecz Pan chce przede wszystkim, abyś kochał swojego Boga całym sercem, całą duszą i całym umysłem.
He just collecting stamps. Before he got fascinated with them, he'd go home from the Admiralty, which was in Bath at that time, get his Bible, he could read it Greek.
Żeby to uczynić, musisz pozbyć się wszelkich rozproszeń ze swojego życia, cokolwiek to dla ciebie oznacza.
He loved
Kiedy byłem pastorem, do naszego kościoła przyszedł człowiek, który był niesamowitym mężem Bożym, bardzo mądry człowiek, który pracował w brytyjskiej marynarce wojennej.
When he got fascinated in stamps, he put all his money in stamps. And before long there was no anointing there at all.
Wiesz, przez co stracił swoje błogosławieństwo oraz namaszczenie?
He was just very innocent. The devil doesn't always come as a roaring lion, he comes with deception.
Nie uwierzysz, przez zbieranie znaczków. Pomyśl sobie, zwykłe zbieranie znaczków. Przed tym wszystkim, każdego razu, kiedy wracał do domu, do swojej służby, brał swoją Biblię i spędzał z nią dużo czasu.
He knows those vulnerable spots better than you know yourself. So anyhow, you get the, you take that one kernel out, you put it in Bath.
Potrafił też czytać w Grece, był wspaniałym kaznodzieją oraz mówcą, ale pewnego dnia zainteresował się znaczkami.
Here it's thirty-fold, there it's sixty, there it's a hundred, nothing but You know what happened?
Tak bardzo, że wpakował tam masę pieniędzy i przez to w bardzo krótkim czasie stracił swoje namaszczenie.
It has a husk in it.
To wyglądało na samym początku bardzo niewinnie.
You know what that husk does? You tear it, and the inside actually feeds on that husk
Diabeł do naszego życia nie zawsze przychodzi jako lew ryczący, lecz subtelnym oszustwem.
and produces life, increases.
On zna twoje czułe punkty lepiej niż ty sam.
Torn away from the rest of the family kind of in the darkness, left there in loneliness, in the cold, forgotten, ignored.
Idąc dalej, kiedy wrzucasz owe ziarno do gleby, wówczas ono obumiera, dając trzydziesto-, sześćdziesięciostukrotny owoc. W momencie, kiedy wypuszczono łodygę, jej łuska się rozpada, a sama roślina tak faktycznie żeruje na tej łusce, generując i produkując nowe życie.
You know, one way you can test your spirituality is how much you rejoice when you're ignored. When they leave you out, and everything you're eligible, you should be in it, but they leave you out.
Ziarno oderwane od rodzinnego kłosu, rzucone w zimną, pustą glebę, w ciemności samotności, zapomniane, zignorowane.
Boy, I rejoice in being ignored. I used to like to be, you know, people about invited to big conferences.
Wiecie, jednym z testów weryfikacji twojej duchowości jest to, jak bardzo radujesz się, kiedy jesteś ignorowany przez resztę, kiedy wszyscy cię opuszczają, kiedy wiesz, że masz rację, że chcesz prawdy, ale mimo to zostajesz porzucony przez resztę.
Now I could care less about it. This thing has grown now, it reproduces itself, say, from sixty or eighty or a hundred little things on the stalk. Now what do you do?
Powiem wam szczerze, że ja lubię być, kiedy inni mnie ignorują.
Well, you send it to a mill, you go to the threshing machine, it gets beat down.
Kiedyś byłem przodownikiem w naszym ruchu, zaproszono mnie na wszystkie duże konferencje, jednak to przeminęło i powiem wam szczerze, nie przejmuję się tym wcale.
And all the chaff comes off it, and the tiny little kernel. Then what do you do? You take it to another mill and make it into flour.
A więc to, co wyrośnie, znów generuje pomnożenie, nawet stukrotne.
Then what do you do? I only got that flour.
Myślę dalej, co się dalej z tym dzieje? Zostaje ścięte oraz trafia do młócarni, a więc znów zostaje poddane mechanicznej obróbce.
Uh, I used to get, you know, she used to beat the dough with a mixer. Now they have big machines. You know, she punched that stuff into the machine in a factory where they make bread.
Znów natrafia na przeciwności. Kiedy z mąki uformuje się ciasto, następnie trafia do pieca.
A boy may have those electric arms, always punching and driving and driving and driving.
Zobacz, jak trudny proces przechodzi.
It Go through that talk.
te ziarno. Jak wielu z was czytało dzieła Oswalda Chambersa?
And it comes out of a machine, it comes off the bench, it go into a, a, a pit.
W jednym z nich pisze: Panie, uczyń mnie złamanym chlebem i wylanym winem.
And after the pit, and you boy, look at the thing
Przypomina mi się, jak Ginny Watson głosił na temat świętości na podstawie drugiego dzieła łaski w metodystycznym ujęciu, że Bóg może zrobić więcej niż tylko nas zbawić, może nas oczyścić.
How many of you have ever read or do you Jesus? He has a recurring phrase in Lord, make me broken bread and poured out wine.
Dalej idąc, może zrobić więcej niż tylko nas oczyścić, może nas napełnić, wypełnić, aż w końcu może nas namaścić.
I think that Ginny Watson was preaching on holiness as a second work of grace.
Idąc dalej, widzimy, jaki proces przechodzi ten chleb.
God can do more than just save us, he can cleanse us, do more than cleanse us, he can fill us more than fill us, he can anoint us.
Oddzielenie, zgniatanie, mielenie, pieczenie, a dalej mamy chleb i zaczynamy go kroić.
But when we got the bread, we cut it.
Czyż nie jest to bolesne? Pozostaje jeszcze tylko to, że ktoś wychodzi i swoimi zębami rozrywa tą kromkę na strzęp.
Go and cut it, open it. Then you put it on the machine and slice it. Boy, that's painful.
Pomyślcie, jak trudna ilustracja dotyczy tego jednego wersetu.
Only one process more, that's this hungry rascal comes and gets his teeth tears it apart.
Pomyślcie, gdyby ktoś miał was przeżuwać. Kiedy na to nie zasługujesz, ale mimo wszystko on to robi. Czasami wygląda to w taki sposób, że Pan pozwala, aby wszystko obróciło się przeciwko tobie.
That's the hard thing, isn't it, when somebody chews you up? You didn't really deserve it, but they do it.
Dlaczego? Z jakiego powodu?
And it seems that the Lord's letting everything go against
W jednym hymnie słyszymy o tym, że czyni to po to, aby nas skonsumować, po to, aby nas uszlachetnić.
Why? For what reason? Isn't there a hymn that talks about he does this thy dross to consume and thy gold to refine?
Wiecie, kiedy jesteście całkowicie oddzieleni dla wszystkich i wszystkiego. Często śpiewamy o tym, że spoczywamy w Jego wiecznych ramionach.
You see, it's when you're torn away from everything.
W tym wszystkim Bóg jest zazdrosny i On chce nas dla siebie samego.
We all know what I mean. We sing, we sing on the everlasting arms and and lots of other things like that.
Prawdą jest to, że nigdzie nie dojdziemy, jeżeli On całkowicie nie uzyska dominacji nad naszym życiem, nad naszym sercem, myślami, emocjami oraz wszystkimi ambicjami.
Yet God is a jealous God. He wants you for himself. And the thing is that I get nowhere until he has total dominion over me, over my heart, over my mind, over my emotions, over my ambitions.
Tak jak śpiewamy w hymnie, wszystkie przyjemności, przepych i duma, jakie dziś są, odrzucam dla Pana mego Jezusa ukrzyżowanego.
Sing a hymn, all of his pleasures, pomp and his pride. These of Jesus, my Lord crucified.
Najbiedniejszy człowiek, który kiedykolwiek chodził po tej ziemi, był największym człowiekiem, jakiego ziemia widziała.
The poorest man that ever walked the earth was the richest man who ever walked the earth. And yet, right from his birth, it was rejection, rejection, rejection.
Pomyślcie, od samego początku jego urodzenia wszędzie możemy zobaczyć odrzucenie, porzucenie, izolację.
He was carpenter His family kicked him out. They said he was mad.
Mówili, to jest syn cieśli.
His God kicked him out.
Jego rodzina go odrzuciła, mówiła, że jest szalony.
They tried to push him over the precipice way there in, in Jerusalem.
Wypraszali go z synagogi, próbowali go zepchać z przepaści. I on nie biegał po wszystkich, lecz zawsze kierował się ku Ojcu.
And yet he didn't just run to anyone, he came to the Father.
Napisano również, że kiedy inni kładli się spać, mowa o apostołach, on w swoim zwyczaju miał iść i się modlić.
It says that they where did they go? They went to sleep. He went as was his custom to pray.
Źródłem mojego namaszczenia nie jest moje wieloletnie nauczanie, nie jest wiedza Słowa Bożego, lecz On jest moim źródłem, On jest moją siłą.
My resource is not in my long experience of preaching, not just in knowing the Word of God. My resource is uh, he is my resource.
Bóg powiedział do Abrahama, ja jestem twoją tarczą i twoim mieczem.
He is my strength. The Lord said to Abraham, I am the sword and shield.
Nie miał na myśli, że On postawi jakąś tarczę między jego nieprzyjaciółmi, lecz On sam jest jego tarczą.
Not I put a shield between you and your enemies, you and your shield.
Pomyślcie, jeżeli Pan jest twoją tarczą, to kto może przejść?
Because the Lord is your mighty one, is my shield.
Nikt, chyba że sam na to pozwolisz.
Who can get through? No one except by his permission.
Bądźcie gotowymi być ziarnem pszenicy, które bez problemu może upaść na ziemię, by zostać zapomnianym i umrzeć tam.
Be willing to be a corn of wheat, fall into the ground, to be forgotten and die.
Widzicie, w tych czasach my nie chcemy umierać.
See, we don't want to die.
Jednak Jezus mówi, jeżeli stracisz swoje życie, to je zachowasz.
Lose your life, you'll find it.
Jeżeli zachowasz, wówczas je stracisz.
Keep it, you'll
Tak napisano, jeżeli ziarno upadnie na ziemię i obumrze.
Accept a corn of wheat falling to the ground and die.
Jeżeli więc Bóg postawił cię w jakimś miejscu na rok, dwa, gdzie zostałeś zapomniany, pozostań tam i wycisz się.
So if God puts you in a place, you're going to be forgotten for a year or two, stay there. Be like the grain.
Bądź jak ziarno, które nie może uciec, nie może odlecieć, nie może się buntować, mówiąc, nie zostanę tutaj.
You can't run away, can't fly away, can't say, I can't stay here, it's wrong. Again, people don't smell it because it's so humiliating.
Ziarno obumiera i gnije i jest biedne tak bardzo, że nie jesteś w stanie sobie tego wyobrazić.
It's just as poor as anything you can imagine.
I tylko wtedy, kiedy Bóg tego dotknie, wówczas może wydać to życie.
Yet the minute they're standing that when God touches it by, he'll go out of it.
Tak jak jest napisane w piętnastym rozdziale Ewangelii Jana, że to On jest krzewem winnym.
And it is like, you know, we take all that fifteenth chapter, and what does it say there?
Jezus mówi do uczniów, proście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni.
You shall ask what you will. Who? Anybody?
Kogo mamy prosić?
Jesus to muck in it? No, no, no.
Kogokolwiek?
Who can ask what they want?
Wszystkich?
The one that's being pruned.
Nie. Ten, który zostaje przycinany, pielęgnowany.
And remember again, it's the branch that bears the fruit that gets the branch.
Przypomnijcie sobie, że tylko ta gałąź, która zostaje przycinana, wydaje owoc.
I don't know much about gardening.
Nie znam się za bardzo na ogrodnictwie, nie chcę teraz poruszać tego tematu.
I don't want to get arguing in the garden.
Moja mama zajmuje się ogrodnictwem i ma ogród, który jest bardzo piękny.
I know this, that when a branch has borne a bunch of grapes, that branch never bears fruit again.
Wiem jednak jedno. Jeżeli gałązka, która wydała jakiś winogron, nie zostaje przycięta, już nigdy więcej z tej gałązki nie otrzymamy owocu.
You've got to cut it right back. And out of that little bud there another branch. And we back off from the pruning, and all God wants to do is produce more fruit.
Należy ją przyciąć, a z niej wyrośnie inna, która wyda owy owoc. A to, co mamy w zwyczaju, to to, aby wycofywać się z Bożego przycinania, kształtowania.
The only temptation to the or every Christian, come down from the cross and save yourself.
Lecz On robi to po to, aby wygenerować w nas więcej owocu. Wiecie, jakie jest największe niebezpieczeństwo dla większości chrześcijan lub dla każdego chrześcijanina?
Come down from the cross.
To, co napisano: zejdź z krzyża i uratuj się.
Why do you live the way you live?
Zejdź z krzyża, mówią.
He wants us fruitful in himself.
Dlaczego żyjesz tak, jak żyjesz? On pragnie, abyśmy przynosili więcej owocu w sobie.
And the only way to bear fruit upward is to bear root downward.
Jedynym sposobem, aby to uczynić, jest wypuszczenie latorośli w górę, a jednocześnie zapuszczeniu korzeni w dół.
Remember, he has the right, his right to do as he will with the seed that's his.
Pamiętaj, że on ma pełne prawo czynić co chce z ziarnem, które jest jego.
And he wants us to be fruitful in every work.
A jego pragnieniem jest to, abyśmy byli pełni owocu w każdym dobrym dziele.